O! Właśnie wstałem. Idziemy na rybki. Yy, po prysznicu już jesteśmy. Yy, jesteśmy pod granicą z, Wło- yy, z Łotwą i będziemy zwiedzać dzisiaj Rygę, czyli stolicę Łotwy. A teraz idziemy, mamy nadzieję, że coś złapiemy nad, po drugiej stronie Bałtyku i od razu na krótki spacerek.
Korzystając z okazji, szybki filmik, jak jesteśmy spakowani. Pudło z żarciem, pudło z czymś, pudło do nurkowania, pudło wędkarskie, ubrania, lodówa, kilka pudeł z tyłu, wędki, na dachu namiot, z tyłu ponton, dwa baniaki z wodą, jakieś krzesełka, stoliki, grille i takie tam. I wszystko w pudłach. O, taka. Miejsce Miłosza. I na dachu mamy silnik do łódki. I tak sobie jeździmy. Taksówkarz był zdziwiony i zamknął okno.
Właśnie jesteśmy, właśnie jesteśmy w Rydze i pierwsza, pierwsze wielkie coś, ale jesteśmy głodni i za tym jest jakaś restauracja i do niej idziemy. A ogólnie to jest tak dużo wielkich, starych rzeczy, że ja nie mogę. Dużo zwiedzania mamy. Kolejny dzień i jesteśmy na hali targowej wielkiej, znaczy na razie obok, ale tu też są targowiska. Tutaj po prawej jest hala, po lewej jest hala i zamierzamy coś tutaj kupić. I z czego, że ceny są tanie, to chyba nie będzie to jedno coś. Właśnie jesteśmy na takiej hali po hangarze z mięsem. O, mam tu przeróżne mięsa. Tam w ogóle jest jakaś gigantyczna kość taka wisi na wieszaku. Wszystko tu jest. Co jest? Jakieś czarne mięso, chyba wątróbka. No, chyba na pewno. Idziemy dalej szukać jakichś ciekawszych mięs, których nie ma w Polsce. Znaleziona.
Są wędzone ryjki.
Wędzona noga świni.
No. Niezłe wędzona noga świni. Idziemy dalej. Kolejna ciekawostka. Świńskie ucho. O. Ucho świni. A tam ryjki świni. O. Ryjki świni. Tutaj mają ucho świni. Tutaj mają nóżkę świni. A tutaj mają ryjki świni. Wszystko ze świni. Kolejna rzecz. Dosłownie odeszłem pięć metrów. Te rurki to przełyki świni. Gardło świni. No to nieźle. Ciekawe, co jeszcze tu będą mieli. Może całą głowę świni albo całą świnię. A tutaj słonina.
Na razie nie kupimy, ale
Nie wiadomo czegoś. Chyba świni też.
jest zarąbiście dobre.
Bardzo dobra słoninka, bo był test.
Bardzo dobre.
A tu kolejne ryjki świni. A tak dosłownie będzie wyglądać nasze śniadanie. Trochę tego, trochę tych rzeczy i trochę słoniny. Najemy się. Kolejne mięska. Mamy tu żeberka. Nawet mamy całe nogi. Wszystko mamy.
Pan na miejscu ćwiartuje, wszystko przygotowuje, co kto chce. Można nawet ogon zamówić.
A tutaj mamy wędzone świńskie ryjki i świńskie uszka.
Już słoniny się najedliśmy i jakieś tam mięsa.
Taką mamy chałwę.
I teraz wcinamy chałwę. Bo znaleźliśmy czarną. Też pani nam dała skosztować cztery rodzaje. I oczywiście co?
A tutaj chałwa, czarna chałwa.
Nabraliśmy się i wcinamy.
Nowość.
Niezła hala, zarąbista.
A tutaj są sery przeróżniste. I jeszcze takie. A tutaj ciastka. I następne słodycze. A tutaj mamy całe uwędzone karpie. A tutaj jest halibut, a obok niego kawior. Dział rybny, karp wędzony razem z ikrą. Owoce morza.
No ale ceny mają bardzo wysokie.
O, makarotki. A tutaj stoisko z suszonymi.
Nawet są suszone małże.
Suszone małże.
Test kwasu. Mm. Smakuje... Smakuje pszenicą, dosłownie pszenicą. Smakuje jak chleb, który dzisiaj jadłem z Nutellą. Smakuje jak chleb. Słodki chleb. Właśnie jesteśmy w Muzeum Wojny, a tutaj jest ruski dron, taki jakie latają na Ukrainie. Samochód wyciągnięty z wojny. To jest Nissan Pickup.